Od kilku lat biblioteka realizuje projekty dofinansowane przez Ministerstwo obecne Edukacji i Nauki. W latach 2020-2021 realizujemy dwa projekty dofinansowane ze środków budżetu państwa z modułu Wsparcie dla Bibliotek Naukowych, program Społeczna Odpowiedzialność Nauki. Wartość ogółem tych projektów to prawie 280 tysięcy złotych, z czego kwota dofinansowana ze środków ministerstwa to 200 niemalże 50 tysięcy złotych. Program Ministra Edukacji i Nauki Społeczna Odpowiedzialność Nauki, moduł Wsparcie dla Bibliotek Naukowych, projekt Rozbudowa bazy komputerowego katalogu zasobów Biblioteki UJK, książki z lat 1950-2000, okres realizacji 24 miesiące, od stycznia 2020 do grudnia 2021, wartość ogółem projektu 122 500 zł, kwota dofinansowania z ministerstwa 109 500 zł. Rozbudowa bazy komputerowego katalogu zasobów Biblioteki UJK, książki z lat 1950-2000. Opracowany zasób naukowy to 5300 obcojęzycznych publikacji zwartych, powstałych w latach 1950-2000, wydanych w języku niemieckim, angielskim, francuskim i w językach słowiańskich. Opis dokumentu był poza katalogiem komputerowym, jedynie w katalogu kartkowym. Opisów tych zbiorów w większości nie notuje Biblioteka Narodowa. Znaczna część opisanych dokumentów w projekcie jest unikatowa w skali kraju. Opracowane publikacje, które wydane zostały w zachodniej Europie i krajach słowiańskich, dotyczą m.in. takich dziedzin nauki, jak nauki humanistyczne, medyczne i nauk o zdrowiu, społeczne, ścisłe i przyrodnicze, teologiczne oraz sztuka. Zadanie realizowane było w dwóch podstawowych etapach, które przebiegały równocześnie. Etap pierwszy – prace techniczne i etap drugi – opracowanie formalne dokumentów. Ocena społecznego wpływu projektu to przede wszystkim zwiększenie potencjału naukowo-badawczego szkół wyższych, poprawa jakości kształcenia i dostępu do wiedzy, w tym nowa oferta dla wypożyczalni bibliotecznej w Polsce, wzrost atrakcyjności literatury oferowanej użytkownikowi, pracownikowi naukowemu, dydaktycznemu, studentowi przez bibliotekę.
Drugim projektem realizowanym w ramach programu Społeczna Odpowiedzialność Nauki, moduł Wsparcie dla Bibliotek Naukowych, jest digitalizacja i udostępnienie online unikatowych zbiorów XIX-wiecznych.
Okres realizacji projektu to 24 miesiące. Projekt rozpoczął się w styczniu 2020 roku, natomiast zakończy się w grudniu 2021 roku. Wartość ogółem projektu to prawie 158 tysięcy złotych. Natomiast wartość dofinansowania z Ministerstwa Edukacji i Nauki to prawie 137 tysięcy złotych. Kolekcja udostępniona online jest niezwykle cenna z uwagi na zakres, wielkość i charakter. Jej znaczenie naukowe nie ogranicza się tylko do ośrodka kieleckiego, ale ma charakter ogólnopolski. Unikatowe materiały wzbogacą dotychczasowe zasoby elektroniczne, nie tylko polskie, ale i zagraniczne. Projekt jest ważny ze względu na fakt zabezpieczenia najcenniejszych druków stanowiących dziedzictwo ogólnopolskiej oraz ogólnoświatowej nauki i kultury XIX-wiecznej. Wpisuje się również w działania globalne mające na celu tworzenie przestrzeni badawczej poprzez zapewnienie szybkiego dostępu do wiedzy zespołów naukowych pracujących w Europie i na całym świecie. W wyniku realizacji zadania zostanie utworzona kolekcja wirtualna, baza dokumentów elektronicznych składająca się z 403 dokumentów. To ponad 265 tysięcy wykonanych skanów, która pozwoli pracownikom naukowym, doktorantom, studentom i badaczom na prowadzenie badań naukowych z takich dziedzin nauki jak nauki humanistyczne, medyczne, nauki o zdrowiu, nauki społeczne, nauki ścisłe i przyrodnicze, teologiczne oraz sztuki. Dziedziną wiodącą są nauki humanistyczne, a zwłaszcza literaturoznawstwo. Zadanie realizowane było w dwóch zasadniczych etapach, które przebiegały równocześnie. Pierwszy etap to selekcja, w tym prace techniczne. Drugi etap to digitalizacja i udostępnienie zbioru w sieci internet.